Chciała zostać dziennikarką. Została królową piękności, narkotykową bizneswoman i kryminalistką. Historia żony El Chapo jest od lat tematem dyskusji w Meksyku i Stanach Zjednoczonych. Mogła wieść normalne życie albo być na okładkach gazet i wyznaczać modowe trendy. Zamiast tego wybrała życie u boku najpopularniejszego narkobarona w historii. Mimo stereotypów na temat kobiet mafii, historia Emmy Coronel nie jest kolejną seks historią o dziewczynie gangstera. Joaquín El Chapo Guzmán pochodził z biednej rodziny ze stanu Sinaloa w północno-zachodnim Meksyku. Jego narkobiznes rozrósł się do tego stopnia, że w dwa tysiące dziewiątym roku znalazł się na liście miliarderów magazynu Forbes, a jego majątek szacowano na czternaście miliardów dolarów. Historia El Chapo i jego kartelu została przedstawiona w wielu filmach i serialach, w tym w wyprodukowanym przez Netflix serialu El Chapo. W lipcu dwa tysiące dziewiętnastego baron narkotykowy został skazany na dożywocie po jednym z najgłośniejszych procesów w historii U S A. Wydawało się, że po ekstradycji Guzmana jego żona Emma Coronel uniknie odpowiedzialności i pozostanie słynną diwą Sinaloa. Jednak w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Coronel stanęła przed sądem federalnym w Waszyngtonie ubrana w zielony więzienny mundur. Emma Coronel jest formalnie obywatelką U S A i Meksyku. Urodziła się w Kalifornii, a dorastała w małej meksykańskiej wiosce Canelas w stanie Durango. Studiowała dziennikarstwo. W wieku siedemnastu lat poznała podczas imprezy czterdziestodziewięcioletniego El Chapo. Kilka miesięcy później wzięła udział w konkursie piękności i wygrała. Prasa meksykańska doniosła, że Guzman pojawił się na tym wydarzeniu z setkami bandytów, a następnie ogłosił, że zamierza się z nią ożenić. Pobrali się w dwa tysiące siódmym roku w dzień osiemnastych urodzin Emmy. Decyzja Coronel o poślubieniu El Chapo odmieniła jej życie na zawsze, jednak pierwszy kontakt Emmy z narkoświatem nie wynikał ze znajomości z Guzmanem. Modelka pochodziła z rodziny, która była znana w meksykańskim narkobiznesie. W dwa tysiące trzynastym roku jej ojciec Inés Coronel Barreras został skazany za handel narkotykami. Był wysokim rangą członkiem kartelu Sinaloa i podwładnym El Chapo. Jak się później okazało, był jednym z inicjatorów małżeństwa swojej córki. Kluczowym członkiem gangu był także wujek Emmy Ignacio Nacho Coronel, zabity w dwa tysiące dziesiątym roku. Małżeństwo Emmy i Joaquina było trzecim dla El Chapo. Co ciekawe, nigdy nie rozwiódł się z poprzednimi żonami.
Latem dwa tysiące jedenastego Emma została matką bliźniaczek, które urodziła w Lancaster w Kalifornii. Nazwisko jej męża pominięto w aktach urodzenia dzieci, ponieważ już wtedy Departament Stanu U S A oferował nagrodę w wysokości pięciu milionów dolarów za jego schwytanie. Podczas trzymiesięcznego procesu El Chapo sporo uwagi poświęcono Emmie Coronel. Niemal codziennie uczestniczyła w przesłuchaniach w Nowym Jorku. Słuchała ponurych doniesień o popełnionych przez niego morderstwach i gwałtach. Podczas zeznań oświadczyła, że El Chapo szpiegował ją i swoje kochanki. Mimo to pozostała wierna mężowi. Podczas jednego z przesłuchań śmiała się, słuchając wzruszających zeznań jednej z kochanek Guzmana. Podczas jednej z rozpraw Emma i jej mąż mieli na sobie podobne aksamitne bordowe marynarki, co wielu zinterpretowało jako przejaw solidarności. Jednymi z ostatnich słów, które Emma wypowiedziała podczas procesu El Chapo było: Nie znam mojego męża jako osoby, jaką próbujecie go tu ukazać, ale raczej podziwiam go jako człowieka, którego poznałam i poślubiłam. Postawa Emmy Coronel wywołała spore kontrowersje. Przed procesem El Chapo była postrzegana jako modnie ubrana gwiazdka narkoświata, żyjąca w luksusie. W trakcie procesu jej wizerunek znacznie się ochłodził. To, co wydarzyło się w sądzie, wyraźnie pokazało, że Coronel doskonale wiedziała o imperium narkotykowym swojego męża. Jej lojalność wobec El Chapo również nie podlegała żadnej dyskusji. Jedyne, co nie było jasne, to czy jej działania wynikały z premedytacji, czy też strachu. Według Anabel Hernandez, dziennikarki śledczej zajmującej się przestępczością narkotykową, postawa Emmy wynikająca ze strachu była dużo bardziej prawdopodobna. Anabel wierzyła, że żony handlarzy narkotyków nie mają wyboru. Kiedy już znajdą się w tych relacjach, nie ma możliwości wyjścia. W Meksyku niejednokrotnie pojawiało się wiele doniesień dotyczących tego, co dzieje się z pięknymi kobietami, które wychodzą za brutalnych, wpływowych narkobaronów. Jedna z kochanek El Chapo, poznana przez niego podczas pobytu w więzieniu Puente Grande, Zulema Hernandez, przekonała się o tym bardzo boleśnie w dwa tysiące ósmym roku. Jej ciało odnaleziono na wpół nagie, owinięte w koce w bagażniku porzuconego samochodu w gminie Ecatepec w stanie Meksyk. Na jej ciele widniały ślady brutalnych tortur. Na plecach, brzuchu, pośladkach i piersiach miała wyrytą literę Z. Był to swego rodzaju podpis kartelu Los Zetas, który był śmiertelnym wrogiem organizacji El Chapo. Zulema zapłaciła straszną cenę za znajomość z Joaquinem.
Trudno uwierzyć, że Emma Coronel nie dostała nigdy podobnych wskazówek sugerujących, co spotka ją, jeżeli nie okaże lojalności. Buczona to tak w Meksyku nazywa się partnerki baronów narkotykowych. Według analityków Emma Coronel jest stereotypowym uosobieniem jednej z nich. Czerwona szminka, diamenty, obcisłe dżinsy i drogie torebki. Dzięki temu przerysowanemu w każdym detalu wizerunku Emma Coronel praktycznie została influencerką. Jej konto na Instagramie obserwuje niemal osiemset tysięcy osób. Jej efektowny wizerunek kontrastował z ponurą rzeczywistością kartelu El Chapo. Było to jej znakiem rozpoznawczym i odwracało uwagę od jej roli w kartelu, ale także od jej niezwykłej osobowości. Królowe narkotykowe, kobiety dyktatorów i dziewczyny gangsterów – wszystkie zostały w popkulturze i świadomości społecznej sklasyfikowane w sposób pozbawiający je podmiotowości. Dla Emmy Coronel nie było to żadną różnicą. Obserwatorzy byli jeszcze bardziej zszokowani, gdy okazało się, że ta narkocelebrytka to odważna i niebezpieczna kobieta, dorównująca mężowi. Pomijając kwestię winy lub niewinności Emmy Coronel, analitycy badający świat handlu narkotykami twierdzą, że odegrała ona w sukcesie męża znaczącą rolę. Była osobą publiczną, przedsiębiorcą i twarzą ich rodziny. Pomagała kontrolować, kto miał dostęp do jej męża, gdy ten kierował kartelem. Była królowa piękności została aresztowana w lutym dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na międzynarodowym lotnisku Dulles w Waszyngtonie. W nakazie aresztowania F B I stwierdzono, że Emma Coronel pomogła przemycić do U S A ogromne ilości kokainy, heroiny, metamfetaminy i marihuany. Postawiono również zarzuty prania brudnych pieniędzy i udziału w transakcjach nieruchomościami w imieniu El Chapo. Stwierdzono również, że Emma pomogła mężowi uciec z więzienia Altiplano w dwa tysiące piętnastym roku. Jej pomoc polegała na kupnie ziemi w pobliżu więzienia, w której wykopano półtora kilometrowy tunel, którym El Chapo wyszedł na wolność. Prokuratorzy stwierdzili również, że Emma przemyciła do więzienia w produktach spożywczych zegarek z G P S, który pomógł El Chapo w ucieczce. Według prokuratury Guzman wykorzystywał Coronel do przekazywania wiadomości innym członkom kartelu, gdy przebywał w zamknięciu. Proces Emmy Coronel wzbudzał wiele kontrowersji i był na pierwszych stronach gazet na całym świecie. Według anonimowych źródeł Coronel przyznała się do winy, licząc na ugodę z sądem. Prawnik reprezentujący Emmę, Jeffrey Lichtman, zaprzeczył tym doniesieniom. Departament Sprawiedliwości i rzecznik F B I odmówili komentarza w tej sprawie. dziesiątego Czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prokurator Dystryktu Kolumbii i Emma Coronel zgodzili się na ugodę, w której przyznała się w sądzie okręgowym dla Dystryktu Kolumbii do popełnienia trzech przestępstw. Mowa tu o udziale w dystrybucji i przemycie narkotyków do U S A, praniu brudnych pieniędzy oraz w pośredniczeniu w transakcjach nieruchomościami na rzecz El Chapo. Emmie Coronel groziła kara dziesięciu lat więzienia, jednak ze względu na niekaralność, przyznanie się do winy oraz brak dowodów na zaangażowanie w bardziej brutalnych działaniach kartelu Guzmana, prokurator zażądał jedynie czterech lat więzienia. W ramach ugody przekazała także ponad półtora miliona dolarów zysków z operacji kartelu Sinaloa i miała spędzić cztery lata pod nadzorem po odbyciu kary. trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego sędzia Rudolf Contreras skazał Emmę na trzy lata więzienia oraz cztery lata dozoru po odbyciu kary. Sędzia nie skazał jej na cztery lata, o które prosili prokuratorzy. Swoją decyzję uzasadnił jej młodym wiekiem i przyznaniem się do winy. Emma Coronel odbyła karę w Federal Medical Center w Carswell i została zwolniona trzynastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Po wyjściu Emmy na wolność w mediach zawrzało. Rzecznik Federalnego Biura Więziennictwa Emery Nelson, zapytany, dlaczego Coronel wyszła na wolność przed odbyciem pełnego wyroku, powiedział: ze względów bezpieczeństwa i ochrony prywatności nie omawiamy warunków przetrzymywania jakiejkolwiek osoby, w tym planów i harmonogramu zwolnienia, ani innych procedur.